Tutaj trzymam klawiaturę Akko, która jest intensywnie użytkowana przez gracza. Swoją drogą nie wiem, kiedy Akko pojawiło się w naszym sklepie, ale gdy je zobaczyłem, to miałem takie uuu, bo to naprawdę dobre sprzęty, ale dzisiaj nie będziemy skupiali się na recenzji, a na tym, jak właśnie taką intensywnie użytkowaną klawiaturę wyczyścić, więc zapraszam do oglądania. Umówmy się, środowisko graczy przeważnie nie wygląda tak, a raczej tak, więc okruszki, jedzenie, pyłek, kurz wkradają się do naszej klawiatury. Podczas rozgrywki jemy, pijemy, pojawia się kurz, pot, dodatkowo być może sierść albo nasze włosy, no i to wszystko osadza się wewnątrz sprzętu, więc od razu uprzedzam, przebitki na początku nie muszą być do końca apetyczne. Z racji tego, że chcemy wykonać gruntowne czyszczenie, no to najpierw trzeba ściągnąć keycapy z klawiatury. A do tego przyda nam się taki oto keycap puller, który zdecydowanie ułatwi właśnie ten proces. Wszystkie keycapy z automatu możecie wrzucić do jakiegoś pojemnika, miseczki, bo one przeznaczone są do mycia. I owszem, niektórzy robią to na niskiej temperaturze w pralce podczas całościowego prania, ale chyba tego bym nie zalecał. Swoją drogą ten proces moim zdaniem warto wykonać już teraz, bo pamiętajcie, że keycapy po myciu muszą wyschnąć, a kiedy one będą wysychać, my będziemy mogli skupić się na całej reszcie czyszczenia klawiatury, które też troszkę zajmie. Tak więc mówiąc o czyszczeniu nakładek, trzy kroki. Wsypujemy keycapy do miseczki i zalewamy to wszystko ciepłą wodą na tyle, aby detergent w postaci płynu do mycia naczyń lub żelu pod prysznic, koniecznie męskiego, zaczął działać. Dlaczego męskiego? Ano dlatego, że wtedy na naszej klawiaturze pojawi się wyborny zapach, taki męski, intensywny, który sprawi, że męskie granie nabierze zupełnie innego znaczenia. A chyba o to nam chodzi, żeby to granie było męskie, takie hardkorowe. Fantazja mnie poniosła. Krok drugi, mieszamy keycapy w naszym roztworze, starając się, aby ich kąpiel była dokładna. Zalecałbym tutaj wykorzystanie gąbki do mycia naczyń oraz jej miękkiej strony, która znacząco ułatwi nam usuwanie głębszych zabrudzeń czy też smug. No i dodatkowo ta miękka strona w żaden sposób negatywnie nie wpłynie na wygląd keycapów, ponieważ nie będzie ich rysować. Także tutaj reasumując, myjcie delikatnie, ale skrupulatnie. Krok trzeci. Keycapy przepłukujemy, no i najlepiej rozsypać je na ręcznik oraz wstępnie je w tym ręczniku poprzecierać. A odkładając do ostatecznego wyschnięcia warto odwrócić je mocowaniami do spodu, bo to właśnie tam woda może być trudna do wytarcia i najlepiej, aby keycapy miały chwilę w jakimś ciepłym, suchym miejscu dla siebie, na przykład obok kaloryfera. W takiej idealnej sytuacji najlepiej by było ten proces wykonać wieczorem, no i zostawić keycapy na noc, aby kompletnie wyschły. A jeżeli Wam się spieszy, można pomóc sobie suszarką do włosów, przy czym pamiętajcie, nie ze zbyt bliska i unikajcie tak profilaktycznie najwyższych trybów, mówiąc o temperaturach. I teraz z jednej strony wiele zależy od tego, jak głęboko chcecie wchodzić w strukturę klawiatury podczas czyszczenia, ale z drugiej wielu producentów ogranicza po prostu możliwość rozkręcenia klawiatury poprzez plomby gwarancyjne, więc jeżeli ją rozkręcicie, no to też stracicie gwarancję. Swoją drogą, moim zdaniem wystarczy Wam w tym momencie wyczyścić plate oraz switche dookoła. Jest to na pewno metoda najbezpieczniejsza, bo pamiętajmy, że rozkręcając klawiaturę bardzo często trzeba zdjąć jakieś śrubki, małe elementy, no i jeszcze odpinanie taśmy od kontrolera, co też może skutkować uszkodzeniem, no i wtedy to pierwsze czyszczenie będzie Waszym ostatnim. Dlatego dzisiaj skupmy się właśnie na switchach, stabilizatorach Oraz plejcie, na którym najwięcej syfu się zbiera. No i właśnie, to co widzicie to tona drobinek, pyłu i włosów. Wstępnie całość powinniśmy lekko wytrząsnąć, na przykład nad koszem na śmieci. Następnie przyda Wam się sprężone powietrze albo taka oto dmuchawa Terminator Brudu T-Max. Nie no, tak zupełnie szczerze, jest to jakiś mozol, z którego możecie dostać w sklepie i generalnie jest to bardzo fajna rzecz, szczególnie, że przychodzi do nas z pędzelkiem, więc można zabrać się za dmuchanie i czyszczenie. W tym momencie też nie ma potrzeby wyciągania switchy, po prostu intensywnie wydmuchujecie wszystko z zakamarków, no i klawiatura powinna być już stosunkowo czysta. Resztę mocniejszych zabrudzeń albo zwilżonym patyczkiem do uszu, albo też na przykład chusteczkami do oczyszczenia okularów docieracie ręcznie, no i takimi samymi chusteczkami możecie wytrzeć gruntownie calutką obudowę klawiatury. I sprzęt tak naprawdę jest w tym momencie czysty, można zabrać się za zakładanie suchych już keycapów, natomiast posłuchajcie, jak klawiatura brzmiała przed czyszczeniem. No właśnie, o ile same switche pracują ok, bo są to taktile, więc pozostają trochę głośniejsze, tak stabilizatory wymagają już trochę dopracowania, więc wypadałoby je wyciągnąć i jest to opcja, o ile wasza klawiatura ma hotswapa, czyli możliwość wyciągnięcia switcha. W innym wypadku po prostu trzeba delikatnie nurkować pędzelkiem do wnętrza stabilizatora. Tutaj jednak mogę je wyklikać, rozłożyć na części pierwsze, no i wysmarować dokładnie odpowiednim smarem, aby poprawić ich pracę. Jeżeli chodzi o skrupulatny proces smarowania stabilizatorów i dopieszczania klawiatury, to taki materiał już znajdziecie na kanale. Natomiast pamiętajcie, że to też jest rzecz opcjonalna, nie jest to coś, co wchodzi w skład czyszczenia, ale posłuchajcie teraz, jak ta klawiatura już po takim delikatnym dopracowaniu zaczyna brzmieć. Teraz ten klik na stabilizatorach jest już przyjemniejszy, ponieważ nie mamy starego, gęstego, wysuszonego smaru, a zupełnie świeży, który upłynnia pracę. Wszystko zrobione tak jak należy, więc nie pozostaje nic innego jak założyć nakładki. I być może pamiętacie, że mówiłem, aby odwrócić je po prostu znakami do góry, no i tymi mocowaniami do dołu. Po pierwsze odciekanie wody, a po drugie dzięki temu znacznie łatwiej przy zakładaniu będzie Wam odnaleźć poszczególne przyciski, nie będziecie musieli ich zbyt mocno szukać. Swoją drogą może przydać Wam się też zdjęcie klawiatury przed rozłożeniem, aby nawigować poszczególne przyciski. W każdym razie będzie to proces naprawdę bardzo prosty. No i proszę, keycapy założone, stabilizatory dosmarowane, klawiatura jest czyściutka, zresztą możecie w tym momencie zobaczyć, jak wyglądała przed i po całym procesie czyszczenia. Zapytacie w ogóle, jak często taką klawiaturę mechaniczną czyścić? To tutaj sprawa wygląda następująco. Tak często, jak wymaga tego sytuacja. Jeżeli zauważycie, że na waszej klawiaturze jest już mnóstwo kurzu, jakichś pyłków, jakichś elementów, które się lepią, no to wypadałoby ją przetrzeć, przedmuchać, żeby te mikrozabrudzenia po prostu nie dostawały się czy to do wnętrza switcha, czy też bezpośrednio na płytkę PCB, no i dzięki temu nasza klawiatura z pewnością dłużej utrzyma się przy życiu i zdrowiu na waszym biurku. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki poradnik okaże się przydatny i faktycznie wasze klawiatury, jeżeli jeszcze ich nie czyściliście, zyskają drugą świeżość, tak jak Ciuchy wyprane w Perwollu. Generalnie pamiętajcie również, żeby napisać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć jakąś konkretną rzecz związaną z rozbieraniem klawiatury, z wykonywaniem jakiegoś procesu, bo jestem w stanie dla Was taki poradnik przygotować. No i napiszcie, czy czyścicie swoje klawiatury. To jest dla mnie niezwykle ciekawe, czy jako gracze dbacie o ten sprzęt, czy jednak stawiacie go na biurku po wypakowaniu z pudełka, a następnie do emerytury zbiera on kolejną porcję obiadu. Także komentarze są Wasze, nie zapomnijcie polubić filmu, subskrybować kanału, a my widzimy się już niedługo. Na razie, cześć!